Ale kto ty jesteś?
I co, on wrzuca to na YouTube'a i co?
Tak, pały i sąd i z cywilniaka ci pozwę.
Tak? O, kurwa. Przepraszam, tak się trochę krzywo wyszło, przepraszam. Się tak trochę się zmierzwiła naklejeczka.
Ale o co ci chodzi, powiedz mi teraz? Ale czemu naklejasz naklejki?
O, piesek cię polubił. No czemu? No tym źle zaparkowanym naklejam.
Dlaczego?
Dlaczego? No bo lubię. Czemu naklejam, czy czemu źle zaparkowane?
Nie, czemu naklejasz?
No bo lubię. To jest taka forma taka, i tak mandatu nie dostaniesz. To jest taka forma upomnienia, nie? O. O. Kurde, krzywo. Chodź sobie. I co, schodzi? Nie? No, trzeba trochę chwilę poświęcić trzeba, niestety.
Ale po co niszczysz czyjeś mienie?
Nie, tam nie niszczę.
Masz satysfakcję? Kto ty kurwa ty jesteś w ogóle?
Odkleisz i nie będzie. Odkleisz i nie będzie.
Ale kto ty jesteś kurwa w ogóle?
Ja?
No?
Jestem strażnikiem Teksasu.
Tak?
No.
No, chyba pojebany mnie.
Jestem. Nie parkuj tak następnym razem.
Gówno cię to obchodzi, kurwa.
Zasłaniasz widoczność na przejście dla pieszych.
Wezwij Straż Miejską, policję i pogadamy.
Nie przyjadą. Nie przyjadą, dlatego robię sobie takie zabawy.
No. To baw się, jak kiedyś kurwa w michę dostaniesz, to będziesz miał.
No, zobaczymy.
No.
Miłego dzionka. Teraz zobaczycie, jak się wychodzi za takiego pojazdu na przejście. Ojejku. Szkoda, że pan kierowca nie zwolnił nawet. Ojej. Zeszło? Zeszło? Zeszło. Super. Czyli chyba nie jest mienie zniszczone. Zniszczone jest, czy nie jest? Mienie. Mienie, czy jest zniszczone?
Okaże się.
Okaże się, okej.
Koleżko sympatyczny.
Okaże się, dobra. Ale wygląda całkiem ładnie. Miłego dzionka. Co?
Jak cię kurwo spotkam bez dziecka, to cię tak najebę, że się zesrasz.
Słucham?
Frajerze pierdolony.
Że co zrobisz?
Tak ci łeb obije, że się kurwa zesrasz.
Dlaczego?
I zdzieraj tą naklejkę, frajerze.
Ale czemu tu parkujesz?
Bo się spieszyłem z dzieckiem do lekarza.
No
Co, nie masz miejsca, żeby przejść?
mi przeszkadza to.
A chuj mnie to obchodzisz ty? Masz przejść, masz miejsce, żeby przejść?
Mało.
Mało?
No właśnie z psem się niewygodnie mi tu mijać.
Taki jesteś szeroki? Z psem to idź tam, na łąkę.
Ale ja tędy chodzę.
No i co, nie mieścisz się?
No ledwo. Muszę czekać, aż inni ludzie przejdą.
A co masz lepszego do roboty, ty frajerze?
Parking tam masz. Tak się przy dziecku zachowujesz, naprawdę? Chodź tutaj, chodź.
Zrobię ci zdjęcie, żebym twoją mordę zapamiętał następnym razem.
Tak, zapamiętam.
Następnym razem, społeczniaku, to będziesz zlizywał.
No. Tak?
Tak.
Mhm.
Weź tę tą kamerę wsadź w dupę, dobra?
Dobra. Dzięki. O. Proszę bardzo. Co naklejam? Naklejeczki.
Jakie?
No takie, że jest źle. Że no, jest wąsko, za mało miejsca, no naklejam.
No po co nie pan zaparkował? No ale co pan jest wąsko? Gdzie to jest wąsko?
No tyle, nie ma 1,5 metra.
No ale po co pan nakleja? Teraz pały wezwać?
No żeby... Żeby co?
Żeby policję wezwać?
Kto policję wezwać? Pan chce wezwać?
No ja mam, no. To z kamerką chodzisz i kurwa do netu dajesz?
No.
To jest.
O.
Teraz ci kurwa wiesz, powiesz,
No widzi pan, jest mało, mało miejsca jest.
policję wezwiemy. No bo dobra, no pan to prowokuje, no.
Co prowokuje?
No po co to naklejasz?
A po co tu parkujesz?
No a co, nie mogę zaparkować? Gdzie to jest zakaz?
No nie możesz.
A gdzie to jest zakaz?
No 1,5 metra musisz zostawić.
Gdzie 1,5 metra?
Pieszym. Na chodniku.
A chodnik ile ma tego?
No nie wiem, mniej ma.
Tutaj nie można zaparkować?
No nie można.
Można.
To pani samochód?
Chodzi po Warszawie z kamerką i do netu
No mój.
No to czemu pani tak staje?
daje, wiesz.
Pani jest nienormalna pani jest?
To znaczy jak?
Dobrze się pani czuje? Ale jestem niemiły, co?
Ale powiem wam tak, ci ludzie też nigdy nie byli dla mnie uprzejmi, nigdy mnie nie zapytali, czy mogą tam zaparkować, czy nie będzie mi to przeszkadzać. Więc tutaj nie następuje żadna niesprawiedliwość, gdy ja się w taki dosyć niekulturalny sposób do nich odzywam. Oni to już zrobili na wstępie, pokazując, w jaki sposób traktują innych ludzi w przestrzeni publicznej. Zresztą zobaczcie, tutaj ja się z tym zjawiskiem spotykam co i rusz. Jest tego mnóstwo. Jest to zawsze problem, nie tylko dla mnie. I chciałem wam pokazać w ten sposób taki specjalny zabieg stylistyczny, czyli nie muszę być miły. Tak samo jak ci ludzie nie są mili dla mnie.
A czy pan jest normalny? Jak pan się do mnie odzywa?
A pani jest normalna? Pani porzuca samochód na środku chodnika?
Chyba nie o co chodzi. Chodzi z kamerką, nagrywa i potem do netu daje.
No pani zobaczy.
Jest youtuber wielki.
Zostawia pani pół metra tutaj ludziom, żeby się przeciskali?
A tutaj są dwa pasy, dobrze rozumiem? Czy to jest dwa pasy jezdni, czy to jest
Jakie dwa pasy?
Nie, w ogóle nie ma racji.
jednopasmówka?
A przecież tam jest parking.
Jest ustawa, że 1,5 metra, ale bez przesady.
Parking,
Człowieku, nie masz co robić, do
Co bez przesady?
to znaczy gdzieś mi, niech mi
roboty byś się
Co bez
pan,
wziął, człowieku.
przesady?
Do
nie, gdzie mi pan pokaże, gdzie
Ja
roboty byś się wziął.
są wolne?
mam takich codziennie tutaj.
No ja wiem, no bo ty masz...
Tu jest trudno przejść.
No ale nie możesz się wziąć do roboty, ale a gdzie ci jest trudno przejść?
To znaczy przejść jest trudno dla kogo? Dla kogo jest trudno
Gdzie ci jest trudno przejść?
No tutaj, dla ludzi.
przejść? Gdzie?
Gdzie?
No tutaj.
No to spróbuj przejść.
No ale mi jest niewygodnie. Ja przed
Dlaczego ci jest
To
chwilą dwa razy
niewygodnie?
niech pan
zaczepiłem o krzaczek.
I bardzo dobrze.
zmieni, może to niech pan zmieni i się po drugiej stronie przejdzie.
Niedobrze.
Czy myśli pan, że samochodowi jest
Pajacu.
A czemu pani nie zaparkuje na parkingu?
łatwo przejechać? Bo nie było miejsca. Proszę pana, ja byłam w
Bo nie ma miejsc.
Jak nie?
Byś sobie zrobił tak.
Enelmedzie, parking Enelmedu na
No.
No.
górze, parking Enelmedu na dole jest zajęty full.
No. To czemu pani nie stanęła dalej na parkingu?
Bo już nie miałam czasu, ponieważ miałam
A gdzie masz dalej parking?
Nie ma pani czasu.
zabieg, tak.
Aha, no przykro mi.
Chodzi z kamerką i nagrywa.
No ale to nie parkuje się w taki sposób.
YouTuber wielki.
I co, on wrzuca to na YouTube'a i co?
Tak, tak, jeszcze naklejki ci nakleja.
No i pokazuje absurdy. No pani chyba musiała naprawdę się źle czuć, żeby tu zostawić samochód na środku.
Ale nie, to ty się źle czujesz.
Bardzo się źle czułam, właśnie dlatego przyjechałam.
No dokładnie, nie da się wózkiem przejechać.
Da się, da się tutaj.
Da się, jak się chce,
Nie.
A zobaczy pani.
to się da.
Chory psychicznie człowiek, ty w ogóle się powinieneś leczyć.
Nie, pan zobaczy, ludzie zwracają na to uwagę. To jest problem.
Wiesz co? Tu jest przejście, ja zaparkowałem tak, jest.
To jest problem dla mieszkańców, proszę pana.
Wiesz co, i weź się do roboty, człowieku.
Ty się weź do roboty.
Ja właśnie pracuję.
Weź się za jeżdżenie zgodnie z przepisami przede wszystkim.
Weź się do roboty. Jeszcze raz ta naklejeczka, a zdjęcie robiłeś mojemu samochodowi, to zobaczysz pały i sąd i z cywilniaka cię pozwę.
No. Tak?
Zobaczysz trzy.
Za co?
Za to, że mi ubrudziłeś samochód.
Pobrudzony? Ale sam se zdrapuj.
Zdrapuj to. Już widziałem, że to nakleiłeś.
No tak.
Stałeś i naklejałeś.
No i co?
Szedłem za tobą.
No i co?
No i to, że to kurwa powinieneś zdrapać teraz.
No to sam se zdrapiesz.
Jęzorem kurwa powinieneś to zdrapać, rozumiesz?
Jęzorem.
Jesteś psychicznym człowiekiem.
Dokładnie.
Po co chodzisz tu naklejasz?
No żebyś za następnym razem tu nie zaparkował.
Zniszczyłeś samochód.
Nie, zniszczenie to jest taka nieodwracalna rzecz, wie pan?
Tak. A co zrobiłeś? Ubrudziłeś?
No, nakleiłem naklejeczkę.
No? Naklejeczkę?
No.
Czyli co? Możesz sobie chodzić naklejać naklejeczki?
Mogę.
To ja to nagram.
A ty nie możesz, a ty możesz tu parkować?
Mogę.
Bo?
Wezwij policję.
Ale ja nie będę wzywał, bo nie przyjadą. Po co mam wzywać?
No nikt oni mi dadzą mandat, jeśli tu nie można przejść.
No oni nie dadzą ci mandatu, ale oni ci nie dadzą mandatu.
Cześć.
Policja i Straż Miejska nie działają w tym państwie.
Psychiczny człowiek jesteś, powinieneś się leczyć, iść do psychiatry.
Będziesz tak dalej parkował?
Oczywiście.
Tak?
Jak nie będzie miejsc nigdzie, to będę.
Tak?
Nie ma tu miejsc.
A jakby ci policjant zwrócił uwagę, to byś nie parkował?
Ale ja zaparkowałem bardzo dobrze.
Nie, nie ma 1,5 metra.
Ale ty nie jesteś od tego, żeby egzekwować prawo.
A kto jest? A kto jest?
Masz Straż Miejską i policję.
A kto jest? I gdyby strażnik ci powiedział, że nie wolno, to byś nie parkował?
Jedź na granicę i pomagaj żołnierzom.
Czy gdyby strażnik ci powiedział, że nie wolno, to byś odjechał?
<laughs> No. Nie, chciałbym, żeby zmierzył mi te 1,5 metra.
Dobra.
Tu nie może ci wózek przejść? Przestań pieprzyć, człowieku.
Ale nie chodzi o to, nie chodzi o to.
O co ci chodzi?
Chodzi o to, że nie ma 1,5 metra.
Nie można sobie do apteki przyjechać leków kupić?
Można, tylko trzeba zaparkować zgodnie z przepisami.
No i gdzie mam parkować? No, ale a pokaż mi tu parking.
To znajdź aptekę z parkingiem.
Przestań. To jest idealnie dużo miejsca.
Nie jest, nie jest.
Idealnie. A ty chodzisz i niszczysz samochody.
Nie jest, zobacz.
Cywilniaka, gdybym wiedział, kto ty jesteś.
40, 70, 100, 120 centymetrów.
A chodnik ile ma cały?
150.
To co, w ogóle nie można parkować?
Tutaj na tym nie wolno.
Nie masz co robić, kurwa, weź się do roboty.
A ty?
Ja mam, właśnie jadę.
No to czemu ze mną tyle rozmawiasz?
No bo żeby ci uświadomić, że jesteś psychiczny.
A ty, ja chcę ci uświadomić, że tu nie wolno parkować.
Jesteś psychicznym człowiekiem.
Ja się potykam codziennie tu o samochody, dlatego...
A skąd jesteś stąd?
No.
Pokaż dowód.
No tu za rogiem zaraz.
Tak?
No.
Gdzie za rogiem mieszkasz?
No tu niedaleko.
No powiedz adres.
No na Skoroszewskiej.
Tak?
No.
No ale ile?
No.
Znaczy za to ci moja firma upierdoli.
Dobrze.
Tylko powiedz mi adres. Ujebałeś samochód, zniszczyłeś go.
No to znajdź sobie adres.
Chodzisz i niszczysz samochód.
Znajdź sobie adres.
A jak się nazywasz?
Maksym Szewczuk.
Maksym Szewczuk. Maksym?
Tak.
To co, z Ukrainy jesteś?
A co ma jakieś znaczenie?
Ma.
Jakie?
Na jakim prawem chodzisz, egzekwujesz prawo.
Ja nie egzekwuję prawa. Nie dostałeś mandatu ode mnie.
Ale nakleiłeś, ujebałeś samochód.
No nakleiłem, no bo...
I będziesz to zdrapywał. Zobaczcie, ja to zdrapywał.
No zobaczę.
Cześć. Będziesz to zdrapywał.
Dobra.
Maksym, tak?
Maksym.
Szewczuk?
Tak. Takie ukraińskie imię i nazwisko.
No właśnie słyszę. Także i gdzie mieszkasz? Na Skoroszewskiej?
No, tak.
Doniosę na policję. Policja cię nie kurwa weryfikuje.
Okej.
Jest świadkowa była, kamery są. Ujebałeś samochód i zdrapuj to.
Oczywiście.
Będziesz to kurwa zdrapywał.
Dobrze.
Zobaczysz, ci kurwa nie daruję.
Dobra.
No. A dlaczego tego nie chcesz zdrapać? Jakim prawem ujebałeś ten samochód?
Czego? Jak to jakim?
No jakim prawem?
Nie rozumiem.
No jakim prawem ubrudziłeś ten samochód?
Ale nie ma takiego prawa, które by mi zabraniało.
Czyjąś własność psuć?
NAKLEIĆ NAKLEJKĘ?
Tak.
Jest przepis zabraniający naklejania naklejek na samochodach?
Ale weź ją zdrap teraz. Przecież to jest tak, kurwa, który się zdrapać.
No ale to... No trzeba trochę poskubać, umyć samochód, będzie elegancko.
No to będziesz zdrapywał. Zobaczysz.
No.
Maksym Szewczuk. Dobrze, Skoroszewska ile?
Skoroszewska.
Ile?
Wystarczy.
Nie, powiedz ile, bo tu muszę mieć adres.
Znajdziesz mnie tu w okolicy.
Czyli dzwonię na policję, Maksym Szewczuk chodzi, niszczy samochody. Dobrze.
Dobrze.
I z cywilniaka jest.
Dobra.
A ty się leczyć, człowieku.
Dobra.
A few moments later.
Proszę bardzo, tu jest kierowca tego Volvo, który cudem znalazł miejsce do zaparkowania nie na chodniku, tylko na parkingu.
No żebym...
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Tak, tak. No już, już, już.
O, udało się.
To jest... Niech pan pokaże, co nakleja.
Naklejka. Tutaj pan ma naklejkę za złe parkowanie.
Psychol, psychol jest. Maksym Szewczyk, psychol.
Proszę bardzo. O. I jeszcze jedna ciekawostka. Tam stało zaparkowane Volvo. A tutaj, jak widzimy, uwaga,
Się idź, człowieku, lecz.
tutaj pan ma dostęp do osiedla, do szlabaników, czyli mieszka niedaleko.
Idź się lecz.
O, proszę bardzo. Ale musiał tam na chodniczku, bo nie miał jak do tej apteki dojść.
Dzieci napastuje, chodzi z kamerą i filmuje.
No i tu widać swoim kolegom, koleżankom na osiedlu też nie ułatwia życia, bo no mało jest miejsca na tym chodniku. Nie wiem, czy tak w ogóle tu wolno parkować. Tutaj pan jest ewidentnie niereformowalny. Kolejny dzień. Będziemy się tak prosić o nieparkowanie przed przejściem na skrzyżowaniu. No niestety. To już jest kolejny dzień, dzień jak co dzień.
Strażnik Teksasu, kurwa.
Dzień dobry.
Brawo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Też będziesz naklejał?
Nie, co mnie to interesuje tutaj? Święta, wie pan. Na parkingu? Od tego jest parking, żeby na nim parkować.
Jasne.